Dlaczego Ryszard Rynkowski nie chciał już dłużej żyć? Co skłoniło człowieka, który śpiewał o miłości, by sięgnąć po załadowany pistolet i przyłożyć go do skroni? Historia zaczęła się bardzo zwyczajnie. Ryszard Rynkowski urodził się 9 października 1951 roku w Elblągu. Już jako dziecko zasiadał przy fortepianie w Państwowej Szkole Muzycznej, a w liceum zyskał reputację duszy towarzystwa. Prowadził kabaret Tak to bywa, który w 1968 roku zdobył drugą nagrodę na plebiscycie zespołów szkolnych Polski Północnej. W tamtym czasie grał w amatorskich zespołach i z każdym rokiem coraz bardziej zanurzał się w świat muzyki. Po ukończeniu studiów na Wydziale Wychowania Muzycznego w Olsztynie w 1973 roku przeniósł się do Warszawy. Tam współpracował z Operetką Warszawską oraz Teatrem na Targówku, a w latach 1977-1978 grał na pianinie w grupie Gramin. Później dołączył do zespołu Victoria Singers, który w 1979 roku przemienił się w kwartet wokalny Vox. To właśnie wtedy nastąpił jego wielki przełom. Z zespołem Vox Rynkowski zdobył trzecią nagrodę na festiwalu w Opolu w 1979 roku, a rok później brązową lirę na festiwalu w Bracławiu. Popularność rosła jak na drożdżach. Rynkowski współpracował z zespołem aż do 1987 roku, kiedy zdecydował się postawić na własną karierę solową. Ten krok okazał się strzałem w dziesiątkę. Wkrótce zaczął zdobywać pierwsze nagrody na festiwalu w Opolu w latach 1989 i 1990, a następnie kolejne w 1994 i 1999 roku. W 2001 roku odebrał Grand Prix za całokształt działalności artystycznej, a także Fryderyka jako wokalista roku. Jednak sukcesy te przyszły z kosztami, które okazały się bardzo bolesne. Największy cios spadł na Rynkowskiego już w 1996 roku, kiedy jego pierwsza żona, Hanna, zmarła na raka piersi. Był to dla niego niewyobrażalny szok. Kiedy dowiedział się o diagnozie, natychmiast odstawił alkohol i każdą wolną chwilę poświęcał opiece nad żoną. Był przy niej do samego końca. Po jej śmierci został sam z córką Martą, która przyszła na świat w 1978 roku.
Przez długie miesiące zmagał się z samotnością i nie wierzył, że jeszcze kiedyś się zakocha. Aż w jego życiu pojawiła się Edyta, młodsza od niego o 22 lata. Oboje mieli wątpliwości, gdyż różnica wieku była znaczna. Edyta długo ukrywała przed rodzicami, z kim się spotyka. Pamiętam naszą pierwszą randkę. Zapytałem, gdzie chciałaby pojechać. Powiedziała, że do Krakowa. To dla mnie była groza, wspominał później Rynkowski z charakterystycznym dla siebie dystansem. Edyta wyglądała jak wspaniała dziewczyna, a obok niej szedł taki stary facet z brzuchem. Trzymaliśmy się z metr od siebie. Jednak miłość zrobiła swoje. Wzięli ślub w kaplicy zamkowej na Szczytniku w Górach Stołowych. Owocem ich związku jest syn Ryszard Junior, dla którego dumny tata napisał piosenkę umieszczoną na płycie Zachwyt. Rynkowski doskonale zdawał sobie sprawę, że nie będzie mógł koncertować wiecznie. Jego emerytura wynosiła zaledwie 1160 zł miesięcznie, co było efektem opłacania niskich składek. Z tego powodu razem z żoną postanowili zainwestować w centrum rehabilitacyjne, które stosowało innowacyjne metody leczenia. Wspólnie z żoną założyliśmy nowoczesne centrum, gdzie pomagamy ludziom z problemami kręgosłupa i po urazach kończyn, tłumaczył. Wydawało się, że wszystko wraca na właściwe tory. Rodzina, stabilne finanse, spokojne życie w Zbliźnie na Pojezierzu Brodnickim. Jednak pod tą spokojną powierzchnią zaczęły narastać problemy, które wkrótce miały wybuchnąć z całą siłą. Noc z 15 na 16 listopada 2016 roku. Pod własnym domem Ryszard Rynkowski wychodzi na zewnątrz z naładowanym pistoletem w ręku. W powietrzu czuć napięcie. Mężczyzna grozi rodzinie, że odejdzie na zawsze. Przerażeni sąsiedzi dzwonią po policję. To był moment, kiedy cała fasada spokojnego i poukładanego życia rozsypała się w pył. Policjanci pojawili się błyskawicznie i zastali Rynkowskiego całkowicie rozbitego, na skraju załamania. Po kilku minutach rozmowy sytuacja zaczęła się powoli uspokajać. Artysta w końcu oddał broń. Pistolet był naładowany ostrą amunicją. Gdyby nie szybka interwencja, mogło dojść do tragedii. W 2017 roku Rynkowski stracił pozwolenie na broń. Oficjalnie z powodów zdrowotnych, nieoficjalnie wszyscy zdawali sobie sprawę, co było prawdziwą przyczyną. Co doprowadziło do tego dramatycznego momentu?
Rynkowski od lat zmagał się z narastającą frustracją. Koncertowanie stawało się coraz trudniejsze, a muzyczny świat pędził do przodu w tempie, z którym trudno było dotrzymać kroku. Młodzi słuchacze wybierali zupełnie inne brzmienia, a jego przeboje z lat 80. i 90. zaczynały brzmieć jak relikt minionej epoki. Do tego dochodziły problemy finansowe. Emerytura nie pozwalała na spokojne życie, więc trzeba było wciąż koncertować, lecz zaproszeń było coraz mniej. Organizatorzy zaczęli stawiać na młodszych artystów. Rynkowski czuł się coraz bardziej wypychany na margines. A potem przyszła pandemia. Lockdown zatrzymał wszystko: koncerty, podróże, spotkania z fanami. Artysta, który przez całe życie był w ciągłym ruchu, nagle został uwięziony w czterech ścianach. Sąsiedzi wspominali w rozmowie z magazynem Na Żywo, że żal było na niego patrzeć. Miotał się jak lew w klatce, bo to człowiek, który nie znosi bezczynności. Każdy dzień przynosił coraz większą frustrację. Rynkowski nie wiedział, kiedy i czy w ogóle wróci na scenę. Czy ktoś jeszcze będzie chciał słuchać jego muzyki? Te pytania nie dawały mu spokoju. Siedzenie w domu i rozmyślanie o przyszłości było dla niego prawdziwą torturą. Człowiek, który przez dekady żył w biegu, nagle musiał się zatrzymać. To było zupełnie nie w jego stylu. Wtedy pojawiło się światełko w tunelu. Żona Edyta. To ona wyciągnęła go z marazmu, namawiając do wspólnych spacerów. Nordic walking nad jeziorem stał się ich codziennym rytuałem. Podczas tych wędrówek planowali dzień i rozmawiali o przyszłości. Edyta robiła wszystko, by Ryszard wrócił do formy. Te spacery i długie rozmowy stały się dla niego punktem obowiązkowym. Sport rzeczywiście zadziałał jak lekarstwo. Regularny ruch obniżył poziom stresu, poprawił sen i przywrócił choć odrobinę energii. Zdradził przyjaciel rodziny w tygodniku. Rynkowski powoli wychodził z depresji, lecz demony nie zniknęły. Zostały tylko przyciszone. Strach przed końcem kariery, lęk przed starością i poczucie bycia niepotrzebnym wciąż gdzieś w tle siedziały mu w głowie. Alkohol stał się sposobem na uciszenie tych myśli. Edyta robiła co mogła, aby wspierać męża, ale nie mogła być przy nim przez całą dobę. Gdy zostawał sam, coraz częściej sięgał po butelkę.
Tamta noc z 2016 roku była sygnałem ostrzegawczym, wołaniem o pomoc, ale nikt nie potraktował tego poważnie. Wszyscy myśleli, że najgorsze już minęło, że kryzys jest za nim. A jak bardzo się wszyscy mylili, pokazały wydarzenia z 2025 roku. 14 czerwca 2025 roku Ryszard Rynkowski jechał na festiwal w Opolu, gdzie miał wystąpić podczas koncertu z okazji 75. urodzin Jacka Cygana. To miał być jeden z jego nielicznych występów w tym roku, szansa na powrót do świateł reflektorów. Jednak do Opola nigdy nie dotarł. Około godziny 14:30 na drodze krajowej nr 15, niedaleko Brodnicy, doszło do kolizji drogowej. Rynkowski prowadził BMW i uderzył w tył Volkswagena. Na szczęście nikt nie został poważnie ranny. Była to zwykła kolizja, jaka na polskich drogach zdarza się codziennie. Problem pojawił się, gdy na miejsce przyjechała policja. Funkcjonariusze od razu wyczuli, że coś jest nie tak. Rynkowski zachowywał się dziwnie, mówił niewyraźnie i miał problemy z koordynacją ruchów. Poproszono go o dmuchnięcie w alkomat, a wynik był druzgocący. 1,6 promila alkoholu we krwi. To była katastrofa. Artysta, który przez lata budował wizerunek odpowiedzialnego ojca rodziny, został przyłapany na prowadzeniu samochodu w stanie ciężkiego upojenia alkoholowego. I to w środku dnia, w drodze na koncert. Policjanci na miejscu zatrzymali mu prawo jazdy, a następnie przewieźli na komisariat, gdzie pobrano krew do szczegółowych badań. Wyniki potwierdziły wynik z alkomatu. Sprawa trafiła do prokuratury rejonowej w Brodnicy, która nie miała wyjścia. Prowadzenie pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości to przestępstwo zagrożone karą do 2 lat więzienia, a przy tak wysokim stężeniu alkoholu, powyżej 1,5 promila, maksymalna kara wzrasta do 3 lat. Do tego dochodził obowiązkowy zakaz prowadzenia pojazdów na okres od 3 do 15 lat. Rynkowski próbował się tłumaczyć, mówiąc o stresie, problemach osobistych i trudnej sytuacji finansowej, ale prawo jest bezwzględne. 30 września 2025 roku akt oskarżenia trafił do sądu. Sprawa była oczywista. Nie było żadnych wątpliwości co do winy. Badania krwi nie kłamały, a świadkowie kolizji potwierdzili, że Rynkowski był sprawcą zdarzenia. Pozostało tylko czekać na wyrok.
Media natychmiast rozpisywały się o incydencie. Nagłówki w gazetach i portalach internetowych brzmiały: Ryszard Rynkowski pijany za kierownicą. Legenda polskiej muzyki zatrzymana przez policję. Skandal w drodze do Opola. To był kolejny cios dla artysty. Po incydencie z 2016 roku liczył na to, że najgorsze już za nim, że odbuduje reputację. Teraz wszystko legło w gruzach. Organizatorzy koncertów zaczęli się zastanawiać, czy warto ryzykować współpracę z kimś, kto ma problemy z alkoholem. To jednak był dopiero początek dramatu. 18 września 2025 roku Rynkowski wrócił z żoną z wakacji. Wszystko wydawało się normalne. Edyta czuła się dobrze, nic nie wskazywało, że dzieje się coś złego. Około godziny 16 Rynkowski znalazł żonę nieprzytomną w mieszkaniu. Natychmiast wezwał pogotowie ratunkowe. Karetka przyjechała bardzo szybko, jednak lekarz stwierdził zgon na miejscu. Magdalena Edyta Rynkowska zmarła nagle w wieku 52 lat. Dla Rynkowskiego było to szokiem, którego nie da się opisać słowami. Jeszcze rano rozmawiał z żoną o planach na najbliższe dni, a Edyta nie skarżyła się na żadne dolegliwości. Nic nie wskazywało na zagrożenie jej życia. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nagłej śmierci, co jest standardową procedurą. Ciało zostało zabezpieczone do sekcji zwłok. Wyniki badania patomorfologicznego ujawniły przyczynę zgonu. Edyta cierpiała na żylaki przełyku, schorzenie, które może długo nie dawać objawów. Bezpośrednią przyczyną śmierci była niewydolność krążeniowo-oddechowa. Była to naturalna śmierć, nikt nie był winny. Jednak dla Rynkowskiego to nie miało znaczenia. Stracił najbliższą osobę, kobietę, która przez lata była jego oparciem i pomagała mu przetrwać najtrudniejsze chwile. 22 września miało odbyć się przesłuchanie Rynkowskiego w sprawie śmierci żony, jednak artysta nie stawił się na komisariacie. Jego stan emocjonalny był tak zły, że nie był w stanie składać zeznań. Przesłuchanie przełożono na następny dzień. 23 września Rynkowski przyszedł na komendę powiatową policji w Brodnicy wraz ze swoim adwokatem, mecenasem Adamem Kozoziemskim.
Otrzymał podstawowe wydanie aktu zgonu i występował jako osoba pokrzywdzona, będąc mężem zmarłej. Jak może czuć się osoba, która straciła najbliższą osobę? Jest rozbita tą sytuacją, ale musi się starać dla syna. W tej chwili musi stanąć na wysokości zadania, mówił jego adwokat dziennikarzom. To, co Rynkowski powiedział podczas przesłuchania, pozostaje tajemnicą. 27 września odbyły się uroczystości pogrzebowe Edyty Rynkowskiej. Ceremonia przebiegła w spokojnej atmosferze, a rodzina prosiła o uszanowanie prywatności w tym trudnym czasie. Dla Rynkowskiego był to koniec świata. W ciągu 3 miesięcy stracił zupełnie wszystko. Reputację przez kolizję pod wpływem alkoholu, perspektywy zawodowe przez proces sądowy oraz najbliższą osobę przez nagłą śmierć. Menadżer artysty Bogdan Zep podjął jedyną rozsądną decyzję. Jesienna trasa koncertowa Rynkowskiego, planowana na 19 października 2025 roku, obejmująca 7 miast, została przełożona na wiosnę. Pozostało pytanie, czy artysta zdoła się podnieść po tak wielkich tragediach. Odpowiedź poznamy wiosną 2026 roku. Jeśli wróci na scenę, będzie to znak, że pokonał najtrudniejszą walkę. Walkę z własnymi demonami. Historia Rynkowskiego jest ważną lekcją dla wszystkich artystów. Sława i sukces nie są tarczą chroniącą przed życiowymi problemami. Czasem wręcz je pogłębiają. Presja, oczekiwania fanów, strach przed utratą popularności – to wszystko potrafi przytłoczyć nawet najsilniejszych. Niestety, czasem prowadzi to do tragedii.